Hejo! Przez ostatnie półtora miesiąca testowałam moje cztery nowości od marki John Masters Organics. Dla mnie też brzmiało to nieznajomo, nie znałam wcześniej tej marki, ale myślę, że naprawdę warto ją poznać. Zapraszam do oglądania dalej. Markę John Masters Organics poznałam przypadkowo, przeglądałam kategorię nowości ze strony Drogerii Pigment i natknęłam się na żel stylizujący. Popatrzyłam. Opakowanie proste, ale przyjemne dla oka. Cena już niekoniecznie. Myślę sobie, pewnie napakowane silikonami, pewnie jakoś tam mają się za niby naturalną markę, no ale dobra, zobaczę, jakie tam są składy. No i powiem Wam, że składy wzorowe. Dlatego zaczęłam przeglądać pozostałe propozycje od tej marki i zabrałam sobie szampon, odżywkę, odżywkę bez spłukiwania i stylizator. I dzięki uprzejmości Drogerii Pigment dzisiaj mogę Wam co nieco o nich opowiedzieć. Zaczniemy od tego, skąd w ogóle wzięła się ta marka. Ja wcześniej jej też nie znałam i dopiero później zaczęłam się zagłębiać w ten temat. I na stronie marki John Masters Organics możemy znaleźć taką informację. Filozofia marki została stworzona przez Johna Mastersa. John zaczął śledztwo na temat szkodliwości działania chemicznych składników takich jak amoniak lub siarczany, które są obecne w większości farb i produktów do włosów. Używając nietoksycznych składników, Masters stworzył własną linię do pielęgnacji włosów. W swoich produktach połączył olejki eteryczne i ekstrakty roślinne, które naturalnie odżywiały włosy. Organiczny ocet z jabłek stał się podstawą jego oryginalnej płukanki do włosów. Wszystkie składniki muszą spełniać surowe kryteria ustalane przez Johna i być zgodne z filozofią marki. Muszą być w pełni ekologiczne, nie mogą bazować na pochodnych ropy naftowej czy węgla. Wszystkie olejki eteryczne i ekstrakty roślinne w miarę możliwości powinny być certyfikowane. Wszystkie składniki i produkty końcowe nigdy nie są testowane na zwierzętach. Wszystkie składniki muszą być korzystne dla skóry i włosów. Wszystkie składniki muszą być zbierane w sposób przyjazny dla środowiska. Wszystkie składniki muszą być biodegradowalne. Produkty nie mogą zawierać żadnych sztucznych barwników i nienaturalnych substancji zapachowych. Podsumowując, marka stara się być jak najbardziej naturalną, co naprawdę szanuję, i składy mają naprawdę przepiękne. A teraz przejdziemy już do konkretnych produktów. Recenzję zacznę od szamponu do włosów normalnych, lawenda i rozmaryn. To jest wersja miniaturowa, tutaj jest sześćdziesiąt mililitrów tego produktu. Postanowiłam, że nie będę brać pełnowymiarowego produktu, ponieważ nie wiem, jak się on sprawdzi na mojej skórze głowy, jak ona zareaguje, ponieważ szampon zawiera C B, czyli kokamidopropylbetainę, na którą niestety najprawdopodobniej jestem uczulona. A szkoda byłoby mi tej reszty szamponu, której bym nie używała, gdyby okazało się, że jednak właśnie moja skóra głowy źle na ten szampon reaguje. Na stronie mamy napisane, że za skuteczność szamponu poza lawendą i rozmarynem, który pobudza wzrost włosów i nadaje im blasku, odpowiadają kora wierzby, wykonuje naturalny peeling skóry głowy, aby wspomóc regenerację mieszków włosowych i barwinek, który posiada antybakteryjne właściwości ściągające. Także to by było na tyle z obietnic, a teraz przechodzimy już do analizy składu.
Na początku mamy nie wodę, tylko sok z aloesu, więc jest naprawdę nawilżający szampon. Następnie dopiero mamy wodę, później substancję myjącą i antystatyk, humektant w postaci gliceryny, następnie substancję konsystencjotwórczą, później substancję myjącą, lepiszcze i antystatyk, następnie łagodną substancję myjącą, czyli kokamidopropylbetainę, na którą jestem niestety uczulona, później hydrolizowane białka ryżu, później olejek lawendowy, regulator P H, olej z liści rozmarynu, barwnik, ekstrakt z białej herbaty, wyciąg z liści żywokostu, ekstrakt z wierzby białej, później humektant w postaci pantenolu, olej z nasion słonecznika, wyciąg ze skrzypu polnego, później ekstrakt z korzenia pokrzywy zwyczajnej, olej z nasion lnu, olej z nasion ogórecznika zwyczajnego, olej jojoba, olejek lawandynowy, olejek eteryczny z rumianku, później wyciąg z krwawnika pospolitego, ekstrakt z lawendy, następnie wyciąg z zielonej herbaty, witamina E, konserwant, konserwant i składnik kompozycji zapachowych. Także jest to naprawdę piękny skład, bogaty w oleje i ekstrakty i oczywiście na bazie nawilżającego soku z aloesu. Jeśli chodzi o to, co się rzuca w oczy przy pierwszym użyciu szamponu, przy zamiarze używania tego szamponu, to po pierwsze jego rzadka konsystencja. Jest trochę rzadki, ale nie przelewa się przy tym przez palce. Jego gęstość porównałabym raczej do szamponów delikatnych od Anwen. Jego kolor jest bursztynowy. Byłam w szoku, kiedy to zobaczyłam, ponieważ zazwyczaj szampony są przezroczyste, ewentualnie mają takie żółtawe zabarwienie, a tutaj mamy taki piękny bursztynowy kolor. Jeśli chodzi o jego zapach, to jest taki naturalny, kojarzy mi się trochę z lasem. Może dlatego, że mm, jakiś czas temu byłam na masażu i on się nazywał jakiś tam mm, sosnowy, czy coś w tym stylu i właśnie w powietrzu unosił się taki zapach piękny olejku. No trochę właśnie takie iglaste drzewa. Bardzo świeży, odświeżający, naprawdę bardzo ładny zapach. Ogromnym plusem tego szamponu jest jego piana. Matko Bosko, jak to się pieni, <laughs> naprawdę. Piana powstaje przeogromna z niewielkiej ilości produktu. Obawiałam się właśnie, że będzie dosyć niewydajny przez to, że jest taki rzadkawy, ale <laughs> nic z tego. Wystarczy naprawdę odrobina i już pięknie pieni nam się na głowie, więc to jak najbardziej na plus. Myje super, zostawia pięknie oczyszczoną skórę głowy, zapach jest naprawdę niesamowity, piana jest genialna, ale po kilku myciach zaczęła mnie swędzić skóra głowy. Miałam już nadzieję, że moja reakcja na C B się nie odezwie i jednak będę mogła stosować ten szampon, ponieważ naprawdę się z nim polubiłam, ale jednak po około trzech, czterech myciach takich z rzędu tym szamponem moja skóra głowy zaczęła niesamowicie <laughs> mocno swędzić już na drugi dzień. Ehm, także no niestety będzie musiał ten szampon powędrować do kolejnego właściciela, do nowego właściciela. E, ale naprawdę jeśli chodzi o jego działanie oczyszczające, o jego zapach, o jego pianę, o jego rozprowadzanie się po skórze głowy, ponieważ jest po prostu jedwabiste, naprawdę bardzo się z nim polubiłam, ale niestety C B, moja skóra głowy jeden zero. Kolejny kosmetyk, który miałam przyjemność testować, to odżywka. Jest to odżywka do włosów normalnych z olejkami z cytrusów i gorzką pomarańczą. No z nią to ja się polubiłam. Naprawdę.
Producent mówi, że odżywka pomoże nawilżyć skórę głowy, rozczesać włosy i dodać im zdrowego blasku. Olejki cytrusowe uzupełniają składniki wypełniające cebulki, wygładzają, zmiękczają i nabłyszczają włosy, a przy tym dodają energii i poprawiają nastrój. Odżywka sprawdzi się nawet w przypadku bardzo wrażliwej skóry głowy. I właśnie dopiero, kiedy przygotowywałam się do tego filmu i czytałam te opisy od producenta, zobaczyłam, że ta odżywka jest polecana do stosowania na skórę głowy, czego jeszcze nie testowałam, ale będę chciała jak najbardziej przetestować ją na skórę głowy, czy ją uspokoi, zobaczyć i ewentualnie właśnie czy sprawdzi się do mycia zgodnego z C G, czyli mycia odżywką. Sprawdzi się też przy włosach cienkich, w niewielkich ilościach można ją stosować nawet bez spłukiwania. Za efekty odpowiadają w niej cytryna, przeciwutleniacz równoważy tłustą skórę głowy, nadaje świeży zapach, biały grapefruit tonizuje skórę głowy, gorzka pomarańcza leczy suchą skórę głowy, pantenol wzmacnia cebulki włosów, sprawia, że włosy wyglądają na grubsze i dodaje im objętości, proteiny pszeniczne wzmacniają blask włosów oraz zwiększają ich objętość i podatność na układanie. Przechodzimy teraz do analizy składu. Na początku ponownie mamy sok z aloesu, czyli nie wodę, czyli to jest naprawdę nawilżająca odżywka. Następnie mamy wodę, alkohol tłuszczowy, olej jojoba, substancję myjącą, później antystatyk, antystatyk, konserwant, olej kokosowy, którego moje włosy tu nie wyczuwają. To jest <laughs> ciekawostka, że naprawdę moje włosy się w ogóle nie puszą po tej odżywce. Zazwyczaj po kokosie mam taki efekt, że włosy są spuszone, mam taką aureolkę z puchu, a tutaj mam takie trochę strączki, taki trochę właśnie tłustawy efekt, a po tej odżywce w ogóle nie miało to miejsca. Następnie mamy emolient i rozpuszczalnik, później substancję renatłuszczającą, humektant, później olej z nasion słonecznika, regulator P H, konserwant, olej ze skórki białego grejpfruta, później hydrolizowane białka ryżu, olej z nasion ogórecznika lekarskiego, humektant w postaci pantenolu, następnie witaminę E, olej z rokitnika, później olej z nasion lnu, wyciąg z arniki górskiej, aminokwasy pszenne, wyciąg ze skrzypu polnego, później olejek z kwiatów pomarańczy, następnie olejek z trawy cytrynowej, później olejek ze skórki cytryny, humektant w postaci gliceryny, następnie wyciąg z białej herbaty, później substancja antyseptyczna, następnie olejek eteryczny z rumianku i później składniki kompozycji zapachowych. Także podsumowując, jest to odżywka pechowa, czyli zawiera wszystkie elementy równowagi P E H. Jeśli chodzi o jej konsystencję, to jest yy, nie za rzadka, nie za gęsta, jest taka pomiędzy. Nawet taka dosyć zbita, bym powiedziała. Ale bardzo ładnie rozprowadza się po włosach i naprawdę bardzo fajnie się włosy na niej rozczesują. Mamy wtedy piękny e, poślizg. Jej zapach jest świeży, cytrusowy. Z czymś mi się kojarzy, z, jak, z jakimś kosmetykiem, ale nie wiem z czym. Na pewno nie jest to Petal Fresh cytrusowy, ponieważ Petal Fresh cytrusowy pachnie bardziej kostką do toalety, a tutaj to jest naprawdę bardzo świeży zapach i przyjemny. To nie jest taki żrący jak w tamtym przypadku. Naprawdę bardzo ładny zapach odświeżający. Trochę mi się chyba kojarzy z szamponem z Sylveco, tym z trawą cytrynową. Znaczy z zapachem trawy cytrynowej. Naprawdę bardzo ładny, jeden z moich ulubionych zapachów. Bardzo polubiłam się z tą odżywką, daje mi zawsze piękny efekt nawilżonych, błyszczących loków, co zresztą pokazywałam Wam na Instagramie jakiś czas temu, chwaliłam się, jak, jaki ładny efekt mi wyszedł. Naprawdę bardzo się z nią polubiłam i myślę, że nie będę się z nią rozstawać. Oczywiście nie będę jej stosować za każdym razem, ponieważ zawiera też sporo humektantów, których moje włosy za bardzo nie lubią w dużych ilościach, więc będę ją stosować raczej rzadko, ale wtedy będę pewna, że będę miała po niej good hair day.
No ale pachnie naprawdę genialnie. Kolejny produkt to odżywka bez spłukiwania, intensywny blask i miękkość. Tego kosmetyku do końca nie rozumiem i byłam w ogromnym szoku, kiedy odkręciłam po raz pierwszy wieczko słoiczka i kiedy używałam tego kosmetyku po raz pierwszy, ponieważ zazwyczaj, kiedy jest mowa o odżywce bez spłukiwania, to wyobrażamy sobie taką kremową konsystencję. Czy gęstą, czy rzadką, nieważne, ale taką kremową, jak to odżywka ma w zwyczaju. A tutaj mamy galaretkę i to taką mocno stężoną, taką, która długo siedziała w lodówce. To jest dosłownie galaretka zmieszana z żelem i jest to naprawdę taka mocno stała konsystencja. Oczywiście tutaj już jest jej niewiele, ponieważ też brałam ją ze sobą na spotkanie warszawskich kręcone włosy, także trochę mi ją <laughs> tam dziewczyny zdenkowały, ale i ja jej też sporo użyłam. Przejdźmy na początku do analizy składu. Na początku jest woda, później jest humektant w postaci gliceryny, później regulator P H, substancja zagęszczająca i żelująca, później jest wyciąg z buku, później trzy zagęszczacze, później emulgator i zagęszczacz, następnie ekstrakt z lawendy, później olejek eteryczny z rumianku, ekstrakt z białej herbaty, wyciąg z arniki górskiej, później oliwę z oliwek, wyciąg z listownicy palczastej, olej z nasion marchwi. No, skład też nie wskazuje na to, że jest to taka typowa odżywka bez spłukiwania, tylko właśnie bardziej bym nazwała to kosmetykiem stylizującym. Kosmetyk pachnie bardzo ładnie, kojarzy mi się trochę ten zapach może z kremem Curlala od Jackies. Tak mi się wydaje, taki słodkawy, mm, owocowy nawet bym powiedziała właśnie zapach. Bardzo delikatny, subtelny, ale przepiękny, naprawdę bardzo ładny zapach. E, w każdym razie, tak jak mi podpowiadała intuicja, tak zaczęłam stosować ten produkt, czyli nie jako odżywkę bez spłukiwania na początku, e, tylko zaczęłam od tego, żeby stosować ten produkt jako żel stylizujący. No i do tego był boski, jako taki produkt stylizujący solo. Naprawdę świetnie się sprawdzał, czy do takiego e, używania go po myciu od razu, czy na przykład na drugi dzień, na trzeci dzień, e, jako produkt do reanimacji, naprawdę był genialny. Dawał fajny, naturalny efekt, mięsistość włosów, fajną objętość. Niezbyt mocno zdefiniowany skręt, ale dalej był on podkreślony, nie, był, nie były te włosy rozprostowane. Ale jeśli chodzi o połączenie go na przykład z żelem stylizującym od tej marki, o którym zaraz jeszcze będę mówić, no to już niekoniecznie polecam Wam to połączenie. Po pierwsze, tak jak mówiłam, to nie jest konsystencja typowej odżywki bez spłukiwania, tylko to już jest konsystencja galaretki żelu. Więc kiedy aplikujemy to na włosy, to efekt jest trochę taki tępawy, trochę tempo nam e, sunie ten produkt po włosach, nie jest to takie masełkowate, e, więc kiedy jeszcze połączymy ten produkt z produktem żelowym, no to otrzymujemy taki trochę matowy efekt, taki trochę tępy, splątane włosy i niestety nieco puchu. Na przebitkach możecie zauważyć, jak próbowałam to połączyć, czyli na początku nałożyłam odżywkę bez spłukiwania, czyli właśnie tę galaretkę od John Masters Organics. Następnie zmoczyłam nieco włosy wodą zimną, żeby ociekały wodą, żeby nie były takie właśnie tępe.
żeby mieć większą przyjemność w nakładaniu żelu stylizującego na włosy. Bez tej dodatkowej aplikacji wody na włosy pomiędzy tymi dwoma kosmetykami raczej bym z dobrym humorem nie dokończyła tej stylizacji, ponieważ domyślam się, że włosy byłyby splątane, tępe i matowe. No i niestety efekt mnie nie zadowolił, włosy były obciążone, oczywiście ładnie się skręciły w takie ruloniki na całej długości, na całej objętości włosów, ale właśnie był przyklap, były takie naprawdę mocno obciążone te włosy i w ogóle mi się to nie podobało, dlatego je w końcu spięłam. Także do tego połączenia raczej wracać nie będę. Jeśli już miałabym łączyć ten kosmetyk z jakimś innym, to raczej pod tę galaretkę nałożyłabym jakąś odżywkę bez spłukiwania, właśnie jakąś taką bardziej kremową, żeby zabić nieco tę tępą konsystencję. Dlatego ta galaretka stosowana solo jak najbardziej się sprawdzi, daje fajną objętość, fajny, naturalny wygląd włosów, ale już w połączeniu z innym kosmetykiem stylizującym, szczególnie w formie żelu, raczej nie. Jeszcze będę starać się połączyć ten kosmetyk z kremami jakimiś stylizującymi, ponieważ może akurat wtedy będzie jeszcze fajniejszy efekt niż w połączeniu z żelem. Ewentualnie dam te kremy pod spodem, później jeszcze pokombinuję z tym, żeby jakoś je zmieszać razem na ręku. Ewentualnie dam faktycznie tę odżywkę jako B S, a później nałożę na to krem. I jeszcze będę Wam dawać znać oczywiście na Instagramie, jak mi się to połączenie sprawdza. Ostatnim testowanym przeze mnie kosmetykiem będzie oczywiście wspomniany wcześniej żel stylizujący, słodka pomarańcza i proteiny jedwabiu. Przejdziemy teraz do analizy składu. Na początku jest sok z aloesu, czyli naprawdę mocno nawilżający żel do włosów. Później jest dopiero woda, następnie jest zagęszczacz, humektant, zagęszczacz, proteiny jedwabiu, następnie humektant w postaci pantenolu, lepiszcze, później hydrolizowane proteiny sojowe, olejek klementynkowy, olejek cedrowy, konserwant, konserwant i ekstrakt z kwiatów wiciokrzewu. Konsystencja tego żelu jest dosyć rzadka, przypomina mi trochę Diva Curl Archangel Gel, chociaż wydaje mi się, że nawet jest nieco gęstszy od Divy. I też tak szybko nie znika we włosach, ponieważ kiedy aplikujemy żel Diva Curl Archangel Gel, to on bardzo szybko znika we włosach i już go później nie czujemy i mamy wrażenie, że trzeba go cały czas dokładać, a tutaj już nieco bardziej ten żel jest wyczuwalny na włosach. Bardzo przyjemnie sunie po włosach, nie czuć takiego tępego efektu, jak na przykład w przypadku tej galaretki wcześniej przeze mnie wspominanej, tej odżywki bez spłukiwania, więc naprawdę stylizacja tym produktem jest przyjemna. Włosy utrzymuję delikatnie, więc na drugi dzień raczej już będą nieco rozprostowane, nieco spuszone, więc pewnie wtedy będą wymagały reanimacji, ewentualnie po prostu zmoczenia tylko wodą albo związania w kucyk. Ale jeśli ktoś lubi naturalny efekt po stylizacji włosów, to jak najbardziej ten żel się u takiej osoby sprawdzi. Daje naturalny efekt, mięsiste włosy, fajną objętość i ten skręt nie jest właśnie tak sztucznie podtrzymany, tylko wyglądają włosy naprawdę bardzo naturalnie, jak po jakiejś kąpieli w jeziorze. Nie radziłabym stosować go przy każdym myciu, ponieważ zawiera i proteiny, i humektanty, więc po jakimś czasie może nas zacząć puszyć. Ale o dziwo, mimo że nie ma dużo emolientów, dużo olejów w składzie, to nie daje takiego tępego efektu, matowego efektu, tylko włosy wychodzą po tym żelu nabłyszczone. Bardzo się z nim polubiłam i żałuję, że już się kończy, ponieważ jak widzicie zostało mi go niewiele i też wzięłam go właśnie na spotkanie kręcone włosy w Warszawie i poszedł <laughs> jak ciepłe bułeczki, został przelewany w małe pojemniki, więc mam nadzieję, że jeszcze mi trochę posłuży, tym bardziej, że nie będę go używała przy każdym myciu, bo może mnie właśnie spuszyć przez te humektanty i ewentualnie jeszcze proteiny.
Lekki stylizator nadający takiego naturalnego wyglądu moim włosom. Ja jestem na tak. Podsumowując, kosmetyki z tej marki naprawdę zasługują na uwagę, na choć odrobinę uwagi. Oczywiście są to kosmetyki drogie, to nie jest już tania rzecz, to jest już raczej wyższa półka cenowa. Dlatego też raczej radziłabym używać ich raz na jakiś czas, raz na kilka myć, a nie przy każdym myciu. Szczególnie też, że mają humektanty, mają proteiny w składach, więc i takie używanie ich co mycie raczej nie sprzyjałoby dobremu wyglądowi naszych włosów. Dlatego raczej byłoby mi ich szkoda używać przy każdym myciu, ale myślę, że i tak warto je wypróbować, chociażby ze względu na te naturalne składy i filozofię tej marki. Z kodem rabatowym zakręcovnia zero osiem macie minus piętnaście procent na zakupy w drogerii Pigment. Promocja trwa przez pięć dni i jej szczegóły znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Koniecznie napiszcie, czy znacie tę markę i czy jesteście ciekawi jej produktów i oczywiście czekam na Wasze sugestie co do filmów, które chcielibyście zobaczyć na kanale w najbliższym czasie. Zapraszam Was na Instagrama i Facebooka Zakręcovnia, zachęcam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka oraz łapek w górę, jeśli spodobał Wam się oczywiście ten film. Widzimy się w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, pięknego dnia i na razie. Pa, pa!